Kochani, fantastyczna sprawa, niesamowite wieści, rewelacja. Będziemy mieli Polaka na klubowych mistrzostwach świata, a przynajmniej w kadrze jednego z zespołów. A to wszystko dlatego, że Juventus ogłosił swoją kadrę na klubowy mundial i znajduje się tam Arkadiusz Milik. Milik, który nie tak dawno temu przecież przedłużył swoją umowę, jest częścią 35-osobowej kadry, także nie napalałbym się tutaj na jakiekolwiek minuty, szczerze mówiąc, zwłaszcza że Polak jest świeżo po kontuzji. No ale na pewno nie jest to powód do narzekania samemu byłemu napastnikowi Napoli, Marsylii czy Ajaxu. Życzę zdrowia i jakby strzelił bramkę na tym klubowym mundialu, to naprawdę byłoby super. Trzymam mega mocno kciuki, że to będzie miało miejsce i wszystkiego dobrego, panie Arkadiuszu, bo trudna ta kariera w kontekście urazów właśnie. Fajnie byłoby dodać sobie troszkę więcej jeszcze momentów, które będzie można pamiętać w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Powodzenia!